Cześć, tu Kuba z YouTube'a. Dzisiaj szybki film treningowy, bo myślę, że warto było wrzucić jakiś update a propos tego, czy ja w ogóle jeszcze ćwiczę. Natomiast zacznę od tego, że ostatnio kupiłem obiektyw szerokokątny, którym pozwala mi pokazywać nieruchomości w lepszej jakości, zdecydowanie, ponieważ zazwyczaj obiektyw, właściwie no obiektywy, jakie miałem wcześniej, pozwalały mi na uzyskanie takiej mniej więcej szerokości, to jest 12 mm, natomiast ten obiektyw pozwala mi na zejście do 7, co wygląda mniej więcej tak. W sumie już użyłem ten obiektyw do jednej ze swoich realizacji, notabene najlepszej chyba, jaką kiedykolwiek wyprodukowałem, mówiąc o wideo nieruchomościach, które też na kanale, który współtworzę, Kręcimy Nieruchomości, pozwolił nam przebić 4000 subskrypcji i co najzabawniejsze jest to, że jeszcze tydzień temu mieliśmy 2,5, więc bardzo duży gain, <laughs> bardzo duży skok subskrypcji w krótkim czasie, więc naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego odcinka, do którego Was zapraszam. A jeśli chodzi o mój trening, to ostatnimi czasy bardzo jestem zadowolony ze swojego progresu w martwym ciągu. Właściwie zadowolony z progresu. Czy ten progres jest? No jest, myślę, że tak. Jest to bardzo powolny proces oczywiście. Natomiast mając na uwadze to, że no, jem jak jem, czyli bardzo średnio, strasznie dużo jem na mieście, co staram się zmieniać i szukać motywacji do tego, żeby jakoś te posiłki w domu przyrządzać, bo wiem, że jedzenie, które przyrządzam sobie sam, jest dużo bardziej wartościowe. Więcej zjem dobrych rzeczy niż jedząc sobie taki lunch, w którym, no umówmy się szczerze, każdy stara się dać jak najmniej, <laughs> żeby zarobić jak najwięcej. Nie? Natomiast co, ostatnio pracuję głównie na objętości i staram się tę objętość zwiększać, jeśli mowa na przykład o martwym ciągu. Bardzo dużo też wydaje mi się dało mi wiosłowanie, które robię, może niektórzy powiedzą, że w sposób oszukany, choć według mnie sposobów wiosłowania jest tyle, ile ludzi na świecie i tyle, ile trenujących. Natomiast na pewno czuję, że jest przełożenie na aktywację najszerszego grzbietu i na to, jak bezpiecznie czuję się w pozycji pochylonej. <laughs> Jakkolwiek to brzmi.
No, ostatnio byłem też na siłce w takim miejscu, które się nazywa Warsaw Spire. Tam jest Zdrofit i w sumie to jest takie chyba korpo centrum Warszawy. Akurat gdzieś tam też byłem umówiony w centrum, nie chciało mi się wracać do domu i potem z powrotem jechać do centrum, więc tam sobie ten trening zrobiłem. Strasznie ostra sztanga, naprawdę. Z jednej strony jest to spoko, natomiast po ósmej <laughs> serii moje ręce dosłownie płakały i prosiły, żeby już skończyć ten trening. No i co? Ostatnio robię sobie weekendy wolne, totalnie. To znaczy staram się dbać dużo bardziej o regenerację. Jest to czas, w którym sobie robię drzemki regularnie. Znaczy regularnie, no jedną na dzień, czasem dwie. Więc trenuję sobie systemem góra-dół, wróciłem do tego podziału. Natomiast piątek, sobota, niedziela robię sobie wolne albo jakieś lekkie aktywności typu dzisiaj na przykład biegi interwałowe. Jutro może sobie pójdę na rolki, zobaczę. Jakiś trening obwodowy z ketlami, coś co nie męczy, a mimo wszystko jakaś tam aktywność fizyczna zostaje zachowana. Natomiast w poniedziałek jak przychodzę, to jest na pełnej. Mam też swoją teorię na temat tego, dlaczego w dni, kiedy pracuję, lepiej mi się trenuje. Myślę, że ma to związek z tym, że gdzieś tam jakaś ilość stresu się kumuluje w ciągu dnia i potem masz ochotę to z siebie wyrzucić, wyładować się. A druga sprawa jest taka, że w momencie, w którym mam jakieś tam trudne, problematyczne sytuacje w ciągu dnia i udaje mi się je rozwiązać, udowadniam sobie, że jestem świetnym ogarniaczem różnych tam sytuacji. To też potem jak na przykład jest jakiś ciężki moment w trakcie serii, w trakcie treningu, to myślę sobie o tej sytuacji z poprzedniej części dnia, że wtedy mi się udało i wtedy podczas serii też mi się udaje, więc myślę, że jest to taki związek przyczynowo-skutkowy, że jeśli się robi coś w życiu i w życiu się rozwijasz, to w treningu też coś tam idzie do przodu, tak mi się wydaje. Dajcie znać, jakie jest wasze zdanie. Może zróbmy ten odcinek trochę bardziej interaktywny i napiszcie w komentarzu, jaki sukces ostatnio mieliście. Chętnie poczytam, nie ukrywam, że trochę mi brakuje tej interakcji z widzami, tak jak kiedyś gdzieś tam więcej tych filmów publikowałem. Zawsze z ciekawością odświeżałem komentarze, żeby zobaczyć, co kto nowego napisał. Lubię taką interakcję z ludźmi, nie tylko na żywo, ale również gdzieś tam w online, że tak powiem. Także dajcie znać i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Także trzymajcie się, do następnego filmu i szerokości.
I don't know how to get like that.